Cześć, witam Was serdecznie. Słuchajcie, chyba najwyższy czas, żeby wprowadzić troszeczkę aktualizacji na kanale, bo w ostatnich materiałach często pytacie mnie o to, jak tam moje motocykle, co się dzieje z Multistradą, kiedy będzie następny odcinek z serwisu. Otóż tak, no jak już zapewne wiecie, śruby już dotarły, wreszcie są. Proces montażu, składania silnika właśnie się rozpoczął, tak więc postanowiłem ostatnio wsiąść na skuter, pojechać do Krzycha, zobaczyć, jak sprawy się mają, jak to wszystko wygląda, kiedy, kiedy po prostu sprawa nabierze większego tempa. Wiadomo, mieliśmy ten remont skończyć w zimie, ale niestety temat ze śrubami no, przedłużył nam to wszystko. Tak więc teraz jest, można powiedzieć, epicentrum sezonu. Wszyscy chcą na już praktycznie, żeby motocykle były złożone, a mimo wszystko no jednak złożenie całego silnika od zera, no to trzeba mieć troszeczkę czasu i spokoju. Tak więc Krzychu na spokojnie sobie będzie ten motocykl mój składał. Natomiast y, mam też drugi, drugi problem, bo wiecie przecież, że kupiłem D R-kę. D R-ka też w tym momencie nie jeździ, y, dlatego że okazało się, że silnik jest po prostu no, w dość kiepskiej kondycji. Mianowicie y, przy wymianie rozrządu zauważyliśmy, że zatarta jest głowica. No i teraz, teraz będzie po prostu, mamy taki zagwozdkę, co zrobić dalej. Liczę się z tym, że najprawdopodobniej do końca wakacji D R K będzie uziemiona na serwisie. Zobaczymy. Może e, Świątek, e, czyli firma, która zajmuje się regeneracją e, głowic, może potraktują mnie troszkę lżej e, i e, nie wiem, wrzucą tą głowicę moją gdzieś między kolejkę, gdyż czas oczekiwania u nich na wykonanie regeneracji głowicy to jest w granicach dwóch, a nawet i trzech miesięcy. Tak więc no jest to dosyć długo. O właśnie, no tak. O tak może. O tak, jest pan prezes.
Ale to jest zakaźny.
<laughs> Zakaźny, to jest, to jest rewir zakaźny, tutaj lądują wszystkie motocykle, które nie rokują zbyt dobrze, więc łapią choroby jeden od drugiego. No i tak, przyjechał, przyjechał ten, kupiłem tego i ten też złapał od tego tą samą chorobę i wygląda teraz tak. Tak więc, e, jak jeśli pytacie, czy będę miał wreszcie na czym jeździć, no to nie wiem, chyba Krzychu mi wypożyczy to. Chociaż nie wiem, to też jest na zakaźnym, to nie wiem, czy jeździ.
Ale sprawny, faktycznie sprawny.
Sprawne.
O dziwo.
O, jest jeden garczek. Chłopaki z Jednoślada też jeżdżą na, może nie na M Z-kach, jeździli na M Z-kach, ostatnio byli w Rumunii. Tak więc może ja teraz pożyczę od Krzycha, zanim mi zrobi to i to. Najpierw to, bo to musi być na dziesiątego gotowe, bo jadę na zlot. Krzychu, dasz radę?
Zawsze dam radę, wiesz. Ja jestem prostym człowiekiem, ze mną się rozmawia nie do ucha, tylko do kieszeni.
Aha, do której? O Jezus, ile on ma kieszeni, rany własne. Ile osób było już u ciebie dzisiaj? <laughs> No nie, a tak naprawdę multistrada, no to tak pod takim ładnym sobie, ty mi chyba sprezentujesz ten, ten kocyk na nią. Taki ładny jest, taki ładny jest, a tu popatrzcie, o. Gdzie jest silnik? Nie ma silnika. Jak ona będzie jeździć? Pedały mi zamontuje.
O, o, ale na dziesiątego będą.
<laughs> Na dziesiątego będą. No dobrze, no. No a drugi sobie stoi tu bidok. Czeka. Czeka, a mógłby jeździć. No, a taki ładny był. Japoński. Miał jeździć, zrywny, ale dopiero będzie zrywny, patrzcie, ten tłumiczek.
Zrywny Japoniec.
Tu dopiero będzie tuning, słuchajcie. Tu dopiero będzie tuning. My tu mamy plan na niego, będziemy robić z niego siedemdziesiąt koni. A, zobaczymy jak będzie. Po wizycie, po wizycie u Krzycha wróciłem sobie na spokojnie. Myślę, że w przyszłym tygodniu już powinien być silnik odpalony, zamontowany w motocyklu, a za dwa tygodnie myślę, że już wszystko powinno działać tak jak trzeba i że powinienem wreszcie wyjechać. Dziś trening pitbike'owy, tak więc zapraszam Was na odcinek. <laughs> Byłby dziennikarz motocyklowy, gdyby nie trenował, gdyby nie umiał jeździć na motocyklu. Stąd też właśnie dziś M R F K, duże supermoto, przypominam sobie jak się jeździ. No i oglądajcie, lajkujcie, subujcie i oglądajcie mnie na moim kanale i na Ścigaczu i czytajcie też Ścigacza, bo fajne artykuły się szykują. Na razie trzymajcie się, hej, pa! Szczerze Wam powiem, że minęło już bardzo dużo czasu od ostatniego mojego treningu na pitbike'u, nie mówiąc już w ogóle o supermociaku dużym. Tak więc nie mogąc się zdecydować, który z motocykli zabrać ze sobą na dzisiejszy trening, postanowiłem, że wezmę obydwa. W sumie to pakowania się jest niewiele więcej, najgorsze jednak jest ubieranie się. Tak więc zawsze chciałbym, żeby przebieranie się w prawdziwy strój, pełen strój motocyklowy trwało tylko ułamek sekundy, natomiast niestety w realu wygląda to zupełnie inaczej. No to jesteśmy na torze. Bardzo wieje, ale nie jest mokro, więc super, bo w oponach jest mało wody, więc można się trochę pobawić. Parę opon sobie wezmę, wyleję z nich wodę i ustawię tak, żeby było, tak, żeby była zabawa, żeby był fun, bo przecież o to chodzi. Przecież o to chodzi w tym wszystkim. Mario już będzie niezadowolony, bo będzie miał wyboje, przeszkody i inne rzeczy. Ale o to chodzi. Tą damy tu. Tą damy tu. I będzie pięknie. I będzie pięknie. I tu. I bajerka. I można jeździć. Że tak powiem, gymkana przygotowana.
Będziemy testować, tak.
Choć z początku dzień zapowiadał się bardzo kiepsko, bo bardzo mocno wiało, padał deszcz, jak widzicie są jeszcze kałuże na torze, to jednak druga część dnia sprawiła nam bardzo miłą niespodziankę. Pojawiło się piękne słoneczko, które po chwili można powiedzieć, że osuszyło cały obiekt i mogliśmy już w pełni działać sobie i trenować. Jedną z lepszych rzeczy, które mogę Wam polecić, jeśli macie gdzieś taki kawałek wylanego właśnie asfaltu, kawałek wylanej płyty, gdzieś jakiś parking pod marketem, gdzie macie zezwolenie na jazdę, to bardzo dobrym pomysłem jest właśnie zabranie ze sobą kilku opon, czy też jakichś znaczników, słupków, po to, żeby poćwiczyć sobie takie właśnie manewry jak ósemka, jak przejeżdżanie pomiędzy oponami, po to, żeby wyczuć sprzęt, wyczuć motocykl, sprawdzić, gdzie są granice przyczepności. Oczywiście było kilka gleb i te gleby nie były zamierzonymi glebami, jednakże miały swój cel. Szukałem tutaj granic przyczepności opon, tak żeby właśnie wiedzieć, na co mogę sobie pozwolić.
Jest okej.
Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że nie każdy z Was jest w stanie pozwolić sobie na to, żeby wyglebić kilka razy na treningu, zwłaszcza jeśli nie macie takiego pitbike'a czy supermociaka, w którym strat nie ma praktycznie żadnych, a jeśli w ogóle są, no to są bardzo małe i ich naprawa nie wymaga jakichś dużych nakładów finansowych i też jest bardzo łatwa i szybka. Natomiast jeśli jeździcie jakimś plastikiem, jakąś trzysetką, czterysetką, czy też większym sprzętem, no to wiadomo, że każda gleba tutaj będzie Was kosztować trochę więcej. No i też takich wolnych manewrów raczej nie będziecie wykonywać, dlatego że też będziecie potrzebować troszeczkę więcej miejsca niż przy zabawie na pitbike'u. Szczerze Wam powiem, że na pitbike'u wjeździłem się i zaczęły mi tutaj te wychodzić wszystkie manewry, ósemki, różnego rodzaju, e, można powiedzieć, <laughs> akrobacje, nawet udało się zejść na łokieć, e, więc stwierdziłem, że warto będzie przypomnieć sobie, jak to było, e, jak się jeździło na dużym supermociaku.
Będzie?
Pewnie! Gra. <laughs> Dzięki, Maria. Znaczy, no,
Nabierz sobie, nabierz sobie, nabierz.
Wielokrotnie w swoich materiałach powtarzam, że najlepszym sposobem na naukę techniki jazdy jest analiza wideo, zapisu wideo, który może wykonać Wam każda osoba, która ma telefon komórkowy i jakiekolwiek pojęcie o nagrywaniu. Wtedy jesteście w stanie zobaczyć samych siebie i wprowadzić niezbędne korekty. Owszem, przydatna jest też dobra rada osoby, która ma lepszą technikę, która jeździ szybciej. Fajnie by było też, jakby ktoś pojechał na przykład za Wami razem z kamerką, tak żebyście zobaczyli, jak Wasze ciało się układa i co moglibyście zmienić, żeby było lepiej. Jest to według mnie jedna z najlepszych metod nauki.
Brawo! Ciasno, ciasno, dobrze. Daj drugą stronę.
Przy okazji odsyłam wam, Was też do materiału, który nagrałem dwa lata temu, gdzie mówię właśnie o tym, w jaki sposób układać ciało, jaką technikę stosować podczas jazdy na pitbike'u. Link w prawym górnym rogu.
Rozważamy, czy wjeżdżamy na tor, czy nie. Tu jest delikwent. Myślisz, że gruz pożyczy? <laughs> Chyba nie za bardzo.
Szprych nie pogubisz.
Nie, nie pogubi, nie pogubi. Ale jest, jest sport napis, znaczy, że się nadaje.
Piękny cukierek.
No. No ładny, ładny. Taki by ci spasił.
Oj kur.
No.
Gdzie jednak nie odważyliśmy się wziąć X R na tor i sprawdzić, jak będzie się zachowywać na tym obiekcie. Natomiast ja wziąłem swoją C R F, duże supermoto i zacząłem sprawdzać, czy jeszcze pamiętam, jak się jeździ. No i moje zdziwienie było takie, że jednak nie zapomniałem. Jednak same odczucia na moc, jaką generuje ten silnik, tu mamy sześćdziesiąt koni w jednym, w jednym cylindrze, no i wagę lekko ponad sto kilogramów, więc naprawdę ten motocykl jest bardzo narwisty, bardzo mocno ten jedynka, dwójka, trójka, ta moc jest oddawana, więc naprawdę z początku poczułem się, jakbym siadał na jakiegoś potwora, podobnie jak czułem się podczas testów Aprilii Tuono, gdzie jeśli jeszcze nie oglądaliście tego testu, to też zostawiam Wam link w prawym górnym rogu. Tak więc e, jaka jest konkluzja dzisiejszego odcinka? Mianowicie warto jest jeździć na tor, warto jest ćwiczyć, dlatego że nawet jeśli umieliśmy kiedyś jeździć, no to warto tą umiejętność podtrzymywać i ćwiczyć, dlatego że jeśli nie jesteśmy w ruchu, no to niestety zapominamy, nasze ciało zapomina pewne odruchy, które warto po prostu ćwiczyć na bieżąco. Tak więc na dzisiaj będzie tyle. Mam taką cichą nadzieję, że następny odcinek będzie już kręcony z kokpitu Multistrady, którą uda się wreszcie złożyć i wyjadę nią na ulicę. Dlatego, że dziesiątego widzimy się z chłopakami, dziesiątego czerwca widzimy się z chłopakami na zlocie Multistrady w Tatrach. Tak więc no na pewno nie chciałbym odpuścić tej imprezy, więc liczę na to, że Krzychu złoży motocykl na czas i że kolejny odcinek będzie już właśnie z Multistrady. Tak więc trzymajcie się, lajkujcie, subujcie, komentujcie i do zobaczyska gdzieś na trasie. Hej!